Dziwni. Nie ma lewej nogi.
Graj!
Masz piłkę wolną, mamy wszyscy.
Paweł, Paweł, daj sobie miejsce, daj sobie miejsce.
Co? Masz się drzeć tam.
Kto jest wolny?
No i co się drzecie? Co to daje za Dawid?
Paweł, Paweł, no ej, kuściu!
Sami nie myślą na boisku. O ten też. Kuba w ogóle nie podaje.
Brawo, Franek.
Kiwa sam, kiwa nie podaje.
Brawo, Franek, super. Ekstra. Haniu, odzywamy się.
Przeproś!
Witek! Przeproś!
Sam teraz się zaczyna na to.
Sam się zobaczył o piłkę.
Oli!
Bieg mu pod nogi.
Hasan jeszcze raz przejść.
Żeby tu stoję do toalety i tam i stoi tutaj chłopak.
Jeszcze raz przejdziesz, idziesz do domu.
Ten to jest... Ten to żeby nie iść tylko pod trybuny to nie. Kurwa trawę tam.
Lepiej.
Kuba two! Ta piłka twoja powinna być!
Idź tędy, Oli!
Jedzie! Zabierasz ją! Wyższy jesteś!
Tędy!
Pokaż się szeroko, Paweł.
Kuba!
No to nie... Patrz, ten się od trawy przywraca. Kuba! Nie stój za zawodnikiem! Witek, popatrz, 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 popatrz!
Szybciej!
Brawo!
Kuba! Patryk był! Witek!
Dawaj, Antek. Kuba! Pokryj go! Nasza.
Prowadzę! Prowadzę Witek! Witek wyjdź! Musisz trochę wprowadzić. Jest Witek. Wprowadzaj, prowadź musisz. Antek! Prowadzić trzeba! Odjazd.
Musisz prowadzić, sam wejść.
Teraz już! Ich out, ich out.
Ich jest, ich zostaw, ich.
Witek, odcięcie!
Brawo, Franiu.
Co ty robisz? Ich out, a ty idziesz w tamtą stronę.
Paweł, daj sobie możliwość, daj szeroką możliwość grania.
Szybciej! Nie plecy znowu.
Brawo!
Teraz.
O to chodzi. Dobrze, Kuba.
Każdy strzał na bramkę będzie bramką, Bogdan. Rozumiesz? Antek, skup się! Już, Kuba! Mówiłem,
Kacper, damy możliwość grania, czy będę stał się przyglądał?
Kuba nie na raz! O! Antek, od bramkarza jest! Antek, szeroko! Graj! Podaj! Patryk! Ja pier... Antek! Z piłką idź!
Dawaj, Paweł pierwszy, dawaj, Franek. Chodźcie do mnie, Kazik i Janek.
Idź albo poleć do Patryka i wtedy pusta bramka.
Dawaj, do zmiany.
Poszedł wejdź! Patryk, trzymaj tam!
Złapiemy na boisku. Yy, Janek, ty podmieniasz, yy, yy, ty podmieniasz yy, w pierwszej kolejności Kacpra.
Bramkarze! Zakiwa się.
Nie, nie, zamienię tak, Kacpra.
Straciłeś tego bramkarza Polak? A teraz stracą go.
A Kazik, ty podmieniasz yy, Hanię, ale wchodzisz na
Kuba! Spokój z bramkarzem też! Antek już! Szybciej Witek! Szybciej Witek! Nie daj! Kuba! Witek, idź, idź tam trochę, idź tam, idź! Idź Witek jeszcze, idź!
No paluszek mały!
Antek, nie daj, nie daj Antek!
Daj mi się.
Graj, zobacz! Podejdź trochę! Mocniej!
Zmianę! Kacper i Hania! Franek, zejdź na obronę! Franek Susiak na obronę!
Ładuj! Kurwa, ten to za...
Chodźcie do mnie, Paweł, Kacper i Hania.
Patryk! Drugiej nogi nie masz!
Pierwsza rzecz, dlaczego nie dajemy sobie możliwości
Drugą nogą! A nie przekładasz na lewą! Rozpędź się! Faul był. No ale przywilej zrobił, dobrze. Nie daj! Wejdź!
Trzeba myśleć dobrze, Kapi. Nie można ja myślę dobrze.
No ja
Że mm.
To zacznij się grać. Dawaj Kuba, dawaj, nie ma czasu.
Wyjdź tutaj!
Kurwa.
Pas tam wyjdź!
Chyba, że trzy, bardzo szybko strzelimy cztery bramki.
Franek szeroko.
No ja chcę bramkę. No, nie można. Można było.
I co?
To znowu.
Jasiu! A nie mogę rozegrać sobie z tyłem i się pokazać?
pięć zero.
Chcesz zmianę? Yy, Paweł, zami yy, nie, Hania, zamienisz się z...
On nie chciał zmiany, tylko coś tam krzyczał, że coś nie może.
Yy, Pójdź, gdzie możesz zagrać.
Strzel!
Brawo.
Widziałeś? Co strzał będzie gol! Ale szybciej graj!
Zobaczcie, zobacz ile miał miejsca, bo się rozstawił szeroko.
No tylko, że Kordzie w ogóle nie grał.
Pazdan, Pazdan. Ale...
Jest!
Brawo, Marek.
Dawaj od razu! Strzelaj!
Mam problemy.
Jest! Jest! Tak! Dobrze było!
Kochana, tylko spokojnie, to są dzieci.
Wojtek! Wojtek! Już, Pazdan, już! Nie na raz! Super! Mary! Pazdan, gramy!
<clears throat>
Kuba, gramy!
Ursus tylko musi przegrać z nami.
Pazdan, trzymaj się stawkę! Pazdan, trzymaj się stawkę!
Ursus przegra z nami, to będzie miał trzy porażki.
Patryk, trzymaj go!
Ursus i wy już jesteście poza grą.
Czemu?
O medale.
Patryka od razu!
Czemu?
Nie na raz!
Wy dzisiaj nie wyciągnęliście kamieni.
Tak. Ty to chyba masz w ogóle jakiś wagon towarowy przywiązany do...
Pazdan, trzymaj! Pazdan! Kuba! Wojtek, żyj!
A Paweł chyba założył zamiast korków te płetwy do pływania.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, cała drużyna.
Z tyłu! Kuba! Pazdan z tyłu!
Eee, Patryk, idziesz do... Paweł, dawaj szybko.
Dawaj Patryk, sam! Sam!
Patryk. Tak, prawa, prawa strona, e, lewa strona Paweł, okej?
Pazdan! Szeroko! Pazdan! Szeroko!
Piłka wyjdzie, robimy zmianę. Macie jeszcze, no i lewa strona. Macie jeszcze pięć minut.
Pięć bramek. Dawaj.
Zmiany Kazik, Janek, Franek, Franek, zostajesz na boisku.
Patryk!
Chcesz zejść?
Za gorąco mu jest.
Chodź tutaj, Janek, nie! Graj!
Dobra, graj!
Nie, ty zostajesz. Brawo.
Szybciej!
Nastaw się na
To jest wujek nagrane?
Kaju! Szeroko!
Faul. Co, czy co?
To było nagrane, jak sędzia się zwalił?
Nie.
Dawaj Pazdan, twoja! Środek masz! Co on zrobił? Dobra. Brawo. Kuba! Tak, Patryka piłka była. Na pustą bramkę wystrzelił. Kuba, mogłeś to zostawić teraz dla Patryka. Albo strzelać od razu z pierwszej.
Dawaj do góry.
Leon wyżej!
Dobra, Franek, dawaj, leć zmień Pawła. Leć zmień Pawła. Jak już tyle leży, to jest do zmiany.
Zmień Patryka, bo on jest
To już jest zmiana! Dawaj, Paweł! Paweł!
Paweł!
Chodź, zawiążę.
Tam zejdź! Tam!
Czemu?
Co tam się wywaliło?
Leon! Mary!
Co jest?
Pazdan! Zagraj, Witek!
Tak!
Graj!
Franek! Lewa strona jest twoja!
Strzelaj! Strzelaj! Tak! cztery dwa. pięć trzy, no pięć trzy. No dobra, dwiema, dwoma bramkami. I w pary teraz! Szybko zabieramy jeden drugiemu. Tak, tak, Natan, twoja! pięć trzy, pięć trzy. Dwie bramki do przodu. Była jedna bramka.
Dawaj, Nathan, dawaj do końca!
Nie widzimy.
Ile jeszcze zostało?
Sędzia! No bo mówiły, że oni przegrają i my wygramy.
Ładuj! Strzelaj!
Na numerze dwa!
Dawaj, Leon! Bramkarz! Już! Wybij już, wykop!
Wykop! No wykop!
Pazdan!
Dawaj, Pazdan do piłki! Nie na raz! Łap!
Brawo! Dawaj do przodu.
Do przodu, do przodu!
Jeszcze raz. Wybij! Żyła, ale tej, Pazdan do piłki biegaj. Szeroko, Pazdan, Pazdan.
Ziemia!
Leon do przodu i.
Bliżej!
Ania, trzyma twoje wsparcie!
Uważaj! Wybij ją!
Leon twoja, Leon twoja.
Już teraz, Leon! Jest, Pazdan, jest!
Wybij!
Brawo, Piotrze!
Pazdan do przodu leć! Jest, jest, jest.